Yo ho ho, miśki małe.
Yo ho ho, miśki małe.
<laughs> Siema miśki. <laughs> Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, co dawno się nie słyszeliście, ale nie martwcie się, ja o was nie zapomniałem, mimo tego, że jestem chory, jak zapewne słychać po gardle. Dlatego też nie występuję, bo wyglądam jak pół kupy za krzaka, jednak no zrobiłem ten special specjalnie dla was, no i muszę wam złożyć życzenia, które nawet napisałem i nie są to zwykłe wklejki z internetu, więc uwaga, trzymajcie się portków i lecimy, a później będą trochę śmieszne historie, no bo też mnie tam prosiliście o niektóre. No to lecimy. Uff. Miśki moje kochane, choć se nogi złamałem, to o was z pewnością całą nie zapomniałem. Z okazji tych świąt Bożego Narodzenia życzę każdemu tego, <laughs> czego jeszcze nie ma. Szczęścia, miłości i twardych kości. I niechaj pieniądz w portfelu zagości. Klocków bez liku, kompa mocnego, brak zadań domowych jeszcze do tego. Brak tyrań w szkole, domu czy w pracy. Tego wam życzę, drodzy rodacy. A gdy to wszystko skończy się wam, dostańcie więcej wszystkiego dzban. <laughs> Słuchajcie, miśki, powiem wam, że dawno nie gadałem, dlatego aż dziwnie mi gadać do telefonu w ogóle. Tak, na takim patencie to robię. A, to i to, co oglądacie, to sobie tak uznałem, a sobie zrobię sobie sanie Świętego Mikołaja, ale w moim takim porąbanym stylu. Tak, no będę smarkał, przepraszam. No i jeszcze śmieszne historie. Pierwsza śmieszna historia, chyba wam tego nie opowiadałem, no bo w sumie to sobie przypomniałem dosyć tak niestandardowo, chyba jeszcze w szpitalu jak byłem albo już w domu, ale była to, kochani, matematyka. I na matematyce pani matematyczka kazała nam zrobić stożek z papieru. Tylko że ja mieszkałem daleko od technikum, to uznałem, no nie, no nie ma bata, żebym ja, wiecie, no z papierowy stożek dowiózł do technikum. Więc sobie przyjechałem do domu i ojciec skądś załatwił takie plastikowe folie, jak czasami w autobusach mieli się takie ramki i w nich reklamy były takie. No to wziąłem sobie tą folię, wyciąłem misternie, no i tak patrzę, no dobra, trzyma się w miarę, tylko że jeszcze to wszystko wziąłem, pokleiłem taśmą izolacyjną, więc no jak możecie sobie wyobrazić, to było, no mogliście to wbić w ścianę i ściana było po prostu się runęła totalnie, nie? No i ale tak patrzę, no wiecie, no taka folia obklejona taśmą izolacyjną, no okej, no patent z sąsiadów, no ale kurczę, to jednak taki, wiecie, no trochę brzydko, więc wziąłem to ładnie, obkleiłem chyba jakąś krepą kolorową, nie krepą, tylko takim kartonikiem kolorowym, takie te brystole, czy jakąś tak, nie pamiętam już tej całej starej terminologii. <laughs> No i wsadziłem do kartonu i sru do technikum. Pojechałem, no i musiałem dać tej nauczycielce, co była taka chyba przerąbana, albo ta dobra, nie pamiętam, ale no jeżeli ta przerąbana to dobrze i tak, jeżeli ta dobra, no to szkoda, ale chyba tej dobrej to było. No i dałem, wiecie, tam dostałem piątkę czy coś, no bo wyglądało, no moi drodzy, praktycznie jak z plastiku zrobione, no pomijając to, że no ten plastik tak naprawdę był w środku, a nie na zewnątrz, nie było tego widać, no ale no niesamowita robota. I kumpel mi opowiadał, że u nich na lekcji babka opowiadała siatki brył, czyli jeżeli mamy sobie bryłę, na przykład, nie wiem, sześcian, stożek albo cylinder, no to po rozłożeniu go na płasko, to daje tam nam jakąś siatkę. I babka chciała no pokazać, jak wygląda siatka stożka, więc wzięła ten mój stożek i z całym impetem ręką w niego walnęła od góry. No powiem wam tylko tyle. Ryk, krew i śmiech sali, znaczy śmiech, to było bardziej najpierw zaskoczenie i takie, wiecie, kumpel wiedział, że to na pewno moja robota. Jak mi to opowiadał, to ja byłem no trochę skonfundowany, trochę zmieszany, trochę mi było śmiesznie, a trochę przykro, no bo ja wiem, moi drodzy, powiem wam tylko tyle, gdybym ja tam jeszcze wsadził igłę, to laska by skończyła w szpitalu, no ale tak czy inaczej, no nie było za fajnie. No ale wiecie, tak się robi, jak się <laughs> niszczy cudze mienie. Mam jeszcze jakieś inne tematy śmieszne, ale właśnie, też mnie prosiliście, żebym opowiadał troszeczkę historii z airsoftu, czyli z tych karabinów na kulki, tych pistoletów, replik, tam co się latają po lesie i strzelają nie wiadomo po co, nie wiadomo gdzie. Nie? No i słuchajcie, mam taką historię też ze szkoły, miałem takiego ziomka, kłamcę, kłamca, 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 to był, moi drodzy, typowy kłamca, co to nie on, wiecie, ja jestem najlepszy, ja mam w domu helikopter i tak dalej. Kiedyś ja strasznie lubiłem go robić, no tak wiecie, pod włos go brać. I miałem sytuację, że wracałem z tym kłamcą, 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 kłamcą do domu, tylko że no szliśmy na przystanek i ja się go pytam, ty, a ty masz jakąś replikę? On mówi, no mam. Dla ludzi niezaznajomionych z airsoftem ja będę bardzo dużo tłumaczył, dlatego spokojnie jeszcze nie wyłączajcie. No i koleś mówi, że ma replikę najlepszego karabinu snajperskiego Barretta M107CQ, czyli bardzo mocny karabin snajperski. I ja tak sobie myślę, ja pierdzielę, no przecież to jest tak droga broń, że praktycznie nikt w Polsce tego nie ma, nie? No bo to chyba wtedy kosztowało 2,5 tysiąca złotych czy coś takiego. No na tamte czasy, kochani, to była fura, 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 fura pieniędzy. Zarąbiste repliki z Classic Army, no z bardzo dobrych firm kosztowały 600, powiedzmy 700 złotych. No za 1200 jak już miał ktoś replikę, no to po prostu był no mistrz, bogacz i tak dalej. No to się go pytam, ty stary, słuchaj, bo masz tą replikę, nie? A jaki tam masz napęd?
Napęd, jaki masz? I widzę, że go to w takie wytyfy. Bo wiedziałem na 100%, że on nie ma pojęcia na temat napędów. No i dlatego mu powiedziałem. No to powiedz mi, no to jaki masz napęd? No sprężynowy czy gazowy, nie? On tak na mnie patrzy. No, <laughs> ja mam napęd sprężynowo-gazowy. <laughs> Ja w tym momencie skisłem, nie? Jak można mieć dwa napędy w jednym? Sprężynowo-gazowy. Ja, moi drodzy, już wtedy po prostu odpuściłem totalnie i mówię, dobra, lecimy dalej z tym. W replikach, kochani, występują trzy rodzaje napędów. Jest albo sprężynowy, że po prostu tam sprężyna wypuszcza kulkę, albo gaz, albo sprężenie elektryczne, nie? Znaczy sprężenie, no sprężenie tłoka i powietrze przez silnik elektryczny. Więc jeżeli, moi drodzy, już miał replikę sprężynowo-gazową, to zapytałem się go, jaki ma mechanizm w środku elektryczny. Tylko nie zapytałem się, jaki ma mechanizm elektryczny, tylko zapytałem się go terminologią modeli tych silników. Czy ma gearbox V2 czy V3? <laughs> Jak myślicie? No Mongoł nie <laughs> miał zielonego pojęcia o tym, że chodzi tutaj o kształt, a nie o nowość. Że V2 był stosowany w karabinach właśnie w replikach snajperskich, a V3 był stosowany raczej w szturmówkach, czyli tych potocznych kałachów i tak dalej, nie? No i oczywiście, no ja mam V3, V3 mam, mhm. Czyli wyszło na to, że koleś miał replikę z <laughs> napędem sprężynowo-gazowym z gearboxem V3. Jeszcze mi potem próbował wcisnąć bajer, że ma lunetę o przybliżeniu teleskopu Hubble'a. No ale o tym już mówić nie będę. Ale kochani, dobra, jeszcze jedną mam śmieszną historię. Znaczy akurat z tym gościem to ja mam tysiące śmiesznych historii. No bo wiecie, że miałem jedną z największych drużyn w Kujawsko-Pomorskim airsoftową i miałem tam, kochani, takiego gościa, <laughs> Wigdora. <laughs> Wigdor był człowiekiem memem. On miał nadmierną potliwość i jak zawsze po treningu ściągał hełm, to mu głowa dosłownie parowała, jak było <laughs> zimno i wyglądało, jakby myślał dopiero co, nie? I to tak intensywnie. I mieliśmy z Wigdorem taką, no to był człowiek mem autentycznie. Kiedyś, pamiętam, skradaliśmy się po lesie, no i wydaje tam rozkazy ziomkom i chciałem zastosować, no tam po prostu obejście, że my sobie pójdziemy przodem, a Wigdor obejdzie wrogów dookoła. No i pokazuje im polecenia sygnałami ręcznymi, wszyscy zrozumieli, dobra, no to idziemy, no to skradam się jako pierwszy. Przechodzę gdzieś tam przez te krzaki, wiecie, tam delikatnie, nie, tam idę sobie cichutko, patrzę, czy nie ma gdzieś wrogów, słyszę jakieś dźwięki, zatrzymuję się, patrzę, dobra, idę, podchodzę, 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 podchodzę i nagle słyszę jakiś trzask za mną. Ja się odwracam, a tam Wigdor. <laughs> Patrzę na niego, co ty robisz? Przecież miałeś, kurde, iść dookoła. Aha.
Ojejku, kochani. Albo też mieliśmy sytuację, ale nie, z Airsoftu w sumie dużą sytuację. Ostatnio właśnie też zastanawiałem się, czy do tego nie wrócić. I powiem wam tak jeszcze na koniec, no bo w sumie końcówka już, no bo nie będę wam za długo czasu tutaj gdzieś na YouTubie spędzał, spędźcie te święta z rodziną. Że po pierwsze, jak stanę na nogi znowu, zastanawiałem się autentycznie, czy by nie wrócić do Airsoftu, tylko no będzie musiała mi lewa noga zacząć znowu działać. A druga kwestia, <laughs> co się stało jeszcze na koniec roku? Bęk, samochód się rozwalił mi, który pożyczyłem znajomym. No, czyli samochód do wyrzucenia, więc nawet już samochodu nie mam, nic nie mam, wszystko mi się popsuło, ale życzę wam no, z całą pewnością, żebyście chociaż wy mieli <laughs> lepszy cały 2024 rok, lepszy, kochani, niż ja. Dlatego, no na zakończenie, muszę tą formułkę walnąć. Pamiętajcie, miśki, bądźcie grzeczne, zjedzcie mięso, ziemniaki możecie zostawić. Życzę wam naprawdę wesołych świąt. Cieszę się, że znowu udało mi się coś nagrać na YouTube'a. No zobaczę, czy uda mi się tego więcej nagrywać, no ale wiecie, w łóżku, no to tak troszeczkę upierdliwie tutaj to wszystko ogarniać. No ale no nic. Trzymajcie się, miśki. Do usłyszenia. Cześć. Jingle bells, jingle bells, jingle bells, rack. Jingle bells, rack.